Witam Państwa w Centrum Ogrodniczym Matraszek. Dzisiaj wysadzimy do donicy koleusy. Chciałabym Państwu zdradzić parę sekretów, które za chwilę pokażę. Proszę bardzo, mam donicę. Ta donica nie ma otworów, za to ma podstawkę. Stawiam tą podstawkę, ona jest niezbędna po to, żeby woda, nadmiar wody tam się umiejscowił. Na dno sypię keramikę. Z tego do tego dosypuję ziemi. Używam nawozu długodziałającego i do ziemi wsypuję nawozu długodziałającego, które będą rośliny sobie same pobierały tyle, ile im trzeba. Troszkę tutaj spulchniam i ustawiam roślinki. W ziemi. Delikatnie ugniatam. O. Należy pamiętać o tym, żeby dosypać podłoża, tak żeby nie było górki w donicy, żeby woda nam wsiąkała, a nie ściekała. I co? Pozostało mi tylko podlać te rośliny. I za 2 tygodnie zacznę je podlewać również wodą z nawozem w płynie. Dodam i mamy kompozycję.